W Battlefielda sześć gra rekordowa liczba graczy. Już podczas niby zamkniętych beta testów w nowej grze DICE bawiło się jednocześnie ponad trzysta tysięcy graczy na samym tylko Steamie. A przecież ta liczba ciągle rośnie, a przecież beta odbywa się jednocześnie na innych platformach. A przecież testy nie są jeszcze nawet otwarte, bo każdy chętny będzie mógł zagrać dopiero w weekend od dziewiątego do dziesiątego sierpnia. Skąd tak wielkie zainteresowanie? Bo oczywiście dawno nie było nowego Battlefielda, ale szóstka ma nawiązywać przede wszystkim do uwielbianej przez fanów trójki, ponownie przenosząc akcję do współczesności i oferować klasyczny podział na klasy postaci. Dzięki E A, który jest sponsorem tego filmu, gram w nowego B F A już teraz i podpisuję się pod tym, że ogromne wrażenie robi destrukcja otoczenia. Na większych mapach niemal nieskrępowana, a na tych ciasnych ograniczona do kluczowych miejsc, dzięki czemu uliczne starcia nie zamieniają się w pełzanie po pustyni gruzów. Z drobiazgów, które podobają mi się najbardziej i robią klimat wojennej zawieruchy, to wyciąganie rannych kumpanów spod ognia wroga, żeby potem na uboczu ich wyleczyć, czy podgląd na kamerę sojuszników ze składu, na których chcemy się respawnić, żeby wiedzieć, co się tam dzieje. Podczas pierwszego tygodnia bety przetestować będzie można aż pięć trybów, w tym podbój, przełamanie i dominację na trzech mapach. Wszystkie szczegóły na temat bety Battlefielda sześć i jak do niej dołączyć w linku w komentarzu.